Hejka! Witam Cię na moim kanale. Ja nazywam się Piotr Kuć i pomysł na ten filmik narodził mi się dosłownie wczoraj. Nie planowałem go nagrywać, ponieważ już o tym, o czym będę teraz opowiadał, już kiedyś wspominałem, więc nie, nie, nie planowałem o tym znowu mówić. A temat, który chcę poruszyć, jest to sprawdzanie czy testowanie swoich marzeń lub celów. I dlaczego o tym mówię? Bo dosłownie wczoraj, <laughs> czyli dzień wcześniej przed tym, jak nagrywam ten filmik, morsowałem. Pierwszy raz morsowałem. Przyznaję, że yy, praktycznie już rok czasu do tego się przymierzałem. Może wcześniej to były tylko plany, natomiast no tak w okolicach e, listopada zacząłem już myśleć o tym naprawdę na serio, że chcę to zrobić, jednakże dlatego, ja, <laughs> iż ja mieszkam <laughs> w Irlandii, to tutaj nie ma takich zim jak w Polsce, więc, więc nie jest to taka łatwa sprawa. Miałem dwa nieudane podejścia pod koniec grudnia, ponieważ no, warunki nie pozwoliły na to. I teraz za trzecim razem udało mi się. I dlaczego o tym mówię? Ponieważ, tak jak mówię, był to mój cel i to moje morsowanie wyglądało w ten sposób, że pojechałem nad jezioro, które jest tutaj piętnaście kilometrów od mojego domu, no więc przetestowałem to, wiem już, jak to wygląda. No i cóż mogę powiedzieć? Wiem, że dobrze, cel został osiągnięty, ale wiem też dzięki temu, że zrobiłem to właśnie w taki sposób, jak powiedziałem, wiem, jak to wygląda i na przykład byłbym mocno rozczarowany, gdybym zaplanował sobie, nie wiem, jakiś specjalny wyjazd pod morsowanie, czyli nie wiem, wycieczkę nad morze, gdzie mam około stu kilometrów nad morze, czy gdzieś w góry do jakiegoś strumyka, żeby wejść, zaplanować na przykład cały dzień, żeby morsować kilka minut, no to byłbym mocno tym rozczarowany. I mówię właśnie o tym dlatego, że jeżeli ty, mój drogi widzu, masz jakieś plany, marzenia, cele, które są dla ciebie takim właśnie czymś, co myślisz, że no chcę tego tak bardzo, a nie przetestujesz tego na sobie, to właśnie później możesz się rozczarować. Bo oczywiście, jeżeli w przyszłości będę miał okazję, będąc zimą nad morzem, czy gdzieś w górach i będzie taka możliwość, żeby morsować, to z niej skorzystam. Natomiast nie będę tego planował docelowo, żeby właśnie zaplanować wyjazd, żeby sobie pomorsować i przeznaczyć na to czas, pieniądze i w ogóle tracić czas na to planowanie. Dlatego jeżeli myślisz, nie wiem, o jakimś samolocie, nie wiem, samochodzie, <laughs> tak, nie samolocie, chociaż samolot też, czy jakimś miejscu do zamieszkania, to przetestuj to, czy to faktycznie tak wygląda, bo ja też miałem taki, nie ukrywam, jedną, jedną z rzeczy na mojej tablicy marzeń Lamborghini Aventador i co prawda nie udało mi się jeszcze jeździć takim Lamborghini, natomiast miałem okazję jeździć Porsche dziewięćset jedenaście, no i e, powiem tak, no, <laughs> no, e, przyjemność z jazdy średnia co najmniej, niewygodne jest to auto w dłuższej perspektywie do jazdy, a w Lamborghini wiem, że jest dużo gorzej, jeśli chodzi o komfort, więc już wiem, że to auto nie jest dla mnie i, i usunąłem to z mojej listy. Więc można powiedzieć, że jakoś pośrednio sobie przetestowałem ten cel, natomiast gdybym tego nie zrobił, no to bym mógł się sporo rozczarować, gdybym miał kiedyś właśnie taką możliwość, żeby tym autem jeździć, czy nawet myśleć o tym, żeby je kupić. Więc Tobie, drogi widzu, właśnie polecam takie przetestowanie swojego celu czy marzenia, żeby, żeby właśnie uniknąć takiego rozczarowania, bo właśnie niestety nie wszystko złoto, co się świeci. I, i, i żeby nie być takim właśnie później rozczarowanym, no bo nie wyobrażam sobie sytuacji, gdybym na przykład zbierał kilka, kilka czy kilkadziesiąt lat na takie Lamborghini, później po czym bym wsiadł do niego na jeździe testowej i bym stwierdził, że jego nie chcę. No to byłoby tragedia dosłownie, tak? Więc daj mi znać w komentarzu, co, co myślisz na ten temat. Czy, czy może już Ci się udało przetestować jakieś swoje cele czy marzenia, o których marzyłeś, marzyłaś i faktycznie też zmieniłaś zdanie, że to nie jest dla Ciebie. Także to by było na tyle w tym, w tym filmiku. E, tak jak powiedziałem, czekam na komentarze, bo jestem ciekawy Waszego podejścia. No i subskrybuj kanał, jeżeli jeszcze tego nie robisz, i zapraszam również na moje pozostałe social media. Link jak zawsze jest w opisie tego filmiku. Pozdrawiam, hej!